Dobra,
No, cześć.
Dobra, obiecuję wam, że w tej grze nigdy bym frakcji nie zmienił, nigdy.
Aha.
Bo jesteś impostorem.
Zmieniać frakcji.
Dostałem teraz takiego debuffa.
Takiego impostora, żeś dostał teraz, że nie musisz frakcji zmienić.
Tak, dostałeś debuffa?
No, wszystko wiem.
Nie no, największym debuffem to chyba jest to, że muszę uważać na każdego, nieważne czy zmienię.
No, dokładnie. Uważaj na swoje życie, bo z każdej strony mogą przyjść impostorzy i cię zabić.
Życie jak w nie Madrycie.
<laughs>
Się podzielę.
Vexi, bierz jak chcesz, bo ja mam.
Ach, życie, życie.
Dobra, idziemy sobie jakąś apteczkę z... O, możemy sobie ciasta zrobić, dobra.
Jezus, ile miejsc przy tym craftingu?
Bierz, bierz, ja mam kamień jak chcesz.
Wszyscy korzystają z tego pięknego craftingu. Bidły. Ale gdzie mamy objective? Na górze, dobra. Co jest potrzebne?
Wow.
Dobra, bunkry, kurde ten.
Łosie, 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 łosie.
Dawać łosie! Picie!
Skrapy.
Zwykłe dzień paliwa.
No, dokładnie, tak jak mówi.
Robić.
Dobra, wilczek. No ja myślę, że sobie jedzenie.
Tam.
No to kurde weźcie, bo tu łosie leżą z jedzeniem. Bierzcie sobie.
Jak coś, to mi voice chat nie działa w grze.
Nie no, słychać cię. A.
To było na Discordzie Amongo.
Zajebiście. I napraw ten voice chat, a nie.
Voice chat.
Voice chat.
Voice chat.
Napraw go.
Ja kiedy voice chat?
No nie, zabrali skórę.
Jaki dostałeś? No, <laughs> nasz ulubiony. Dobra, idziemy.
Ale że wasz ulubiony?
No to weź oddali, tam w prawym górnym rogu.
Dobra,
Robienie plecaka to moja pasja.
Tego
Mamy już połowę z tego, co
Dobra, paliwko jakieś trzeba znaleźć, cyk, bunkierki. Co tu się pali? Halo, co to ma być?
No, pożar, pożar.
Bogowie, walka!
Dobra, szukamy czegoś ciekawego.
Nie, mi na drugiego questa potrzebna raca.
A dobra, nie ten voice chat.
Dałem sobie tego.
A nie, dobra, jednak ten, dobra.
Jaki nie ten voice chat? Co ty gadasz?
Nie, przepraszam, wydawało mi się, że powiedziałeś to na Discordzie, bo tak to zabrzmiało
O, GBN się zdradził, impostorem walonym.
No, nieźle. Aha.
Nie, no
To nie, nieprawda.
Nie, Ben.
kurwa, cię kręcę, nie ten voice chat.
No on by nigdy tego nie zrobił.
Ajajaj, nie ten voice.
No, prawie, no, nie ten voice chat.
GBN z Eybim pewnie są razem, no.
Dobra.
Dobra, nazbieram sobie, żeby apteczkę zrobić chociaż. Tą skórę wyrzucę. A co to jest? No nieźle.
Ej, bo tu są skrapy elektryczne i ja... Dobra, bo ja nie
Chcesz ogniska? To
Przepraszam,
Ej, powiem wam, mam problem.
dobra, ja idę odłożyć.
Jaki?
Padłem gdzieś i nie mogę stąd wyjść.
Co ty mówisz?
No, widzę cię w drzewie.
Gdzie ty jesteś?
O, burek do mnie wskoczył.
O kurwa, cześć.
<laughs> Co teraz wy oboje nie możecie wyjść?
Jak tam życie? Nie wiem.
Nie wiem, ale to jest jakieś ognisko do rozpalenia, ale nie mamy drewna. Masz drewno jakieś, EYBI?
Nie, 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 nie mam. Pokaż to.
Weź drzewo jakieś zrąb i zrzuć nam tu jedno drewno.
<laughs> Co ty?
Może jak się odpali, to coś się stanie.
Ivy.
<laughs> Dobra, zaraz
Ivy.
Daj nam drewno.
przyniosę.
Kurde, nawet jedzenia nie mam.
Dobra, już wam to daję.
Mi trochę piska.
Zaraz wam przyniosę. <laughs> Chłopie, co wpadł?
Kraftuj nam drabinę.
Nie wiem, czy to możliwe.
Ty kurwa, ja się zablokowałem tak, że nie mogę się ruszyć.
No nie.
Kurwa. O dobra, odblokowałem się, nieważne. Nie można wskoczyć, kurwa?
Jeszcze event jakiś.
To dobrze było, jakby była teleportacja. O nie.
Sadzę.
Wrzuć tam drewno.
Rzuciłem!
No ale ono nie spadło na dół.
Nie rzuciłeś.
A, no to nie mam jak wam rzucić, musiałbym tam wskoczyć, ale ja tam nie chcę wskakiwać.
Musisz podejść bliżej trochę.
Nie no, <laughs> nie!
No nie.
Bliżej nie podejdę.
Nie.
Ty, tu jest wyjście, Burek, tu jest wyjście.
Tu jest wyjście, dobra. <laughs>
Daliście radę?
Tak.
O, wow, brawo.
Wow.
Ja pierdolę. O kurwa, proszę, żeby to było to, żeby to było to, proszę, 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 proszę. Chuja tam w dupie. Aj, dobra, lecimy do następnego. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, spierdalaj wilku. Zostaw mnie. No, no cześć. O kurwa.
Haha, pułapka. Nie no, Amongo znajdzie ten prawidłowy, bo on po prawej był ostatni. I co tutaj jest? Okej, tak też można.
A.
Macie ognisko jakieś? Weźcie ognisko, dajcie.
Ja właśnie znalazłem, więc chodź.
Dobra, idźcie.
Ale lipa. O kurwa, jeszcze wpadłem do wody. No nie, no zaraz zdechnę z zimna. Uff, prawie zamarzłem.
Ma ktoś jakieś mięsko? Vexi, pożycz mięsko.
Dobra, idziemy szukać Traitor Dropa. Może się uda. <clears throat> Może akurat się uda. Gorzej jak tam spotkam traitorów. To przypał. Ale wydaje mi się, że on tu często gdzieś na S spadał. Halo, halo, ma ktoś radio? Bagna to nie. <clears throat> Kurde, to było takie idealne miejsce, żeby to zrzucić. Halo, halo, słyszy mnie ktoś? Halo? Dobra, to zrobimy tak. Albo tak, o. Halo, halo. Kurwa, chyba nie znajdę tego dropa. Nie, no nie ma szans. Dobra, wezmę te niebieskie radia, to komuś dam jedno. A żółte zostawię w skrzynce po niebieskich. Taki prank. Znaleźli dropa. Na pewno. Więc już pewnie mają broń. Kto to? Halo?
No.
Coś ciekawego tu było?
Co panie Legjon? Trzeba 8 jagód smażonych i dwie miny.
Dobra. Chcesz radio niebieskie?
A może...
I tak nie działają na razie, bo są zsabotowane, ale trzymaj. Ja idę w stronę domku, bo muszę się ogrzać. A kto tu idzie?
A GBN z Amongiem idzie. To co słyszymy tutaj?
Dobra. GBN z Amongiem i...
Trzeba 8 tych jagódek i...
GBN sam... A, kurwa, dalej jest zablokowane radio. No nieźle.
Może zaraz wleci sabotaż od pierwszego.
Pewnie ta. No ale to po prostu
Halo?
Halo? Ej, wiecie jak się robi miny? Jak się robi miny?
Czekajcie, bo ja tą skrzynkę otwierałem impostorską. Może jest mina w środku? Chuja tam. Co to jest w ogóle? Uważaj. Kurwa. Kim jesteś, Vexi? Co? Halo, jest tu ktoś? Mów, kim jesteś?
Halo? Co się tu stało?
Zajebałem go, bo otwierał skrzynkę impostorską.
Gdzie? Kogo? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na dole pod tobą.
A otwierał...
No pięknie, trucizna, karabin.
Aha! A nie był defektorem?
Nie, ja jestem ogólnie. On miał truciznę, zobacz, co on miał przy sobie. Jesteś drugim?
No właśnie widzę, co miał. Nie, nie jestem. Armory byłam poszukać, bo tym jestem soldierem, ale no.
Truciznę sobie wziął, pułapki.
A nie masz ogniska?
Nie mam, chodź do domku, bo jagody trzeba gotować.
8 kamienia. Jeśli skrapy trzeba robić.
No tak, dobra, idę.
Ej, halo, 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 chciałem się uczciwie przyznać, że zapierdoliłem właśnie Vexiego.
To dobrze.
<laughs> Kolejny, kurde.
No bo ogólnie otwierał skrzynkę impostorską przy mnie.
A, no to nie, bo ja wcześniej go powaliłem, bo zaczął mnie na królikach dawać.
Masz skrapy?
Aha, bo ja jestem defektorem jakby co, nie? A on poczekał, aż odejdę i sobie ją otworzył.
Masz może dwa skrapy?
Nie mam, ale mam dwie jagody.
Vexi nie żyje.
A, to Destru mówi, że on go też zaatakował wcześniej.
Luna.
Ja nie mam, mam tylko apteczki. Armory poszłam szukać, ale nie wiem, nie znalazłam.
O kurwa, pizgowica jest. To nie wyjdzie.
Nie macie gunpartsów może jednych? <laughs> Bo by mi się przydały.
Nie mam. W ogóle, co to za tego, czemu skrzynki wybuchają? Ja się pytam.
Bo to tylko z tych skrzynek, co spadają, tylko jedna jest dobra, reszta to są pułapki.
Ktoś rozjebał tego.
Aha, bo ja w poprzedniej rundzie znalazłam jakąś skrzynkę i ona mi wybuchła nagle.
Nie mam niestety. A nie ma złosi?
Ktoś rozjebał kurwa stację.
Nie, nie ma właśnie, nie ma, nie ma.
Żal.
A, ogólnie zajebałem Vexiego, nie? Bo otwierał skrzynkę impostorską. Destru był tu przed chwilą, mówił, że go Vexi atakował. Tak, przed chwilą.
On gdzieś poszedł, ale gdzie, to nie wiem.
Ej, trzy kamienie tam zostawił, to ja zrobię jedną minę.
I mówił, że on wcześniej też Vexi go zaatakował, nie?
O, podejrzany.
Halo, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest?
O.
Ej, masz kamienie?
O, Destru.
Kamienie?
Mam kamienie, składam do skrzynki.
No to weź daj, a ja mogę weź te kamienie i to skrapy, bo ty miałeś chyba drugiego, tak?
Dałem kilka kamieni do środka.
Skrapa mam. Tylko miejsce muszę zrobić.
No to są kamienie w tej skrzynce, weź to.
I co, czysty?
Dobra.
Dobra, to ja idę naprawić pierwszego...
No.
Potrzebujemy dwa skrapy i dwa paliwa do naprawy.
Czekaj. Nie, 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 mamy... Ale to my to mamy, my mamy w zapasie, spokojnie.
GBN, ja ci wrzucę do skrzyni, weźmiesz?
Ale do naprawy...
Do drugiego potrzebujemy jagody i dwie miny, nie?
A ja idę naprawić obiektyw.
Ugotowane jagody.
Ukryty zapas. Wy idźcie już drugiego obiektywa.
Kto korzysta? Halo, Luna.
To już?
Idźcie drugiego obiektywa naprawić, ja idę pierwszego naprawić.
Drewno chciałam odłożyć.
A w ogóle co jest potrzebne do pierwszego?
No, ale no i tego, elektroniczne skrapy i paliwo, paliwo
Dwa paliwa, dwa skrapy.
Jagody, jagody i co tam było jeszcze
to mamy.
Ale do pierwszego.
potrzebne?
Ja jagody mam.
A do pierwszego to skrap.
Ja mam dwie tylko właśnie.
Piwo.
Ja mam już
A, tu. Masz 10?
To macie gotowe te, dobra, to ja idę zanieść od razu z wami minę.
Masz minę? Dobra, to chodź.
Dwie miny są potrzebne.
Tak, mam.
No dobra, to znajdziemy gdzieś drugą. Mi się może załaduje niedługo ten, otwieranie skrzynki.
Dobra.
Uuu, ładny karabin.
Czemu Power Station dwóch?
No, zobacz jaki piękny.
Znowu znalazłeś ten?
Znowu nic.
Dobrą skrzynkę, czy co? Czy ta?
Tak, z GBN-em i GBN-a tam sprawdziłem wtedy.
Aha. A skąd miałeś drugi ten, drugiego zastrzyka? A nie, to Amy miał, dobra.
No, bo jeden jest w rzucie, a drugi za taska, że zrobiliśmy.
Ta. Dobra, dwie miny. To ja mam jeszcze 1/4 do tego. Ja mam jeszcze A, dwie miałeś. No dobra.
Tak, już zrobiliśmy naprawione.
To weź może tu się schowaj za tym z karabinem, tak żeby cię nie było widać. Da się?
Dobra, strzelony, kurde sobie.
A chuja, i tak nikt ci wystaje. To nie. To nie zadziała. To może tu za tymi kamieniami lepiej.
Alta kliknie, no to nie będzie widać niku.
Nie. Może tutaj tak jakoś?
Idę tam do nich.
Ej, Burek.
No.
Może weź daj Amongowi radio niebieskie, żeby on tu pilnował z radiem. Ja będę z nim gadał jakby co. A, no dobra, to w sumie jak już jest wszystko gotowe.
Możemy w sumie pójść, zobaczyć chyba.
Ale radio i tak mogę ci oddać jak chcesz.
Muszą jeszcze tylko wezwać. Ej, wezwali, dobra, chodźcie, chodźcie koledzy.
O, jest tam.
Wezwane zostało.
Spierdalamy stąd.
Dobra, łatwiutko.
No tutaj
Tylko którędy to?
Już gotowe.
Zrobione jest
EYBI zepsuł, EYBI zepsuł.
AB jest drugim. To już wszyscy to też Legion.
EYBI strzela, EYBI strzela do mnie. EYBI do mnie strzela. I on zepsuł to przed chwilą.
Oj ta AB.
Snajperkę ma.
Jedziemy z nim. Gdzie jesteś?
Spierdzielił, spierdzielił. GBN, GBN, ABS, ABS.
Strzeliłem do niego.
No kurwa, naprawdę z 14 stron jakieś rozwiązania, nie z 14 stron mnie klepiecie, no.
Macie go, macie go.
Ja
Dobry tak, kurde.
Widzisz, po to się daje traka na EYBI.
Ale przykre.
A Vexi był z tobą?
Nie no kurwa, Vexi, naprawdę. Tak się wyjebać randomowo. Ja nie wiem, jak można tak zjebać. Co ty zrobiłeś?
Legjon mnie randomowo zabił.
Jak randomowo?
No bo...
Kogoś czy co?
No od Destra dostaliśmy informację.
Nie, no. No widział kurde, że otwierasz skrzynkę i cię zapierdolił, no kurde, no tak zjebałeś.
Jeszcze to było tak, że on po...
Mała.
On...
Destra chciałeś zabić, kurna, chłop cudem cię w ogóle oszczędził.
To jeszcze...
Cię tak zajebać.
Nie uderzyłem, wiesz.
Ja nie wiem, co ty mu zrobiłeś.
No biegałem za nim, a on mnie zajebał i powalił i mnie podniósł.
Nie no, tak jeszcze w pół sekundy zrobiliście te wszystkie taski nagle w dwóch.
Czekajcie na mnie! Czekajcie na mnie!
No zawahałeś się na mnie i mnie powaliłeś!
Jeszcze- Jeszcze ten, jeszcze... Nie mogłem kupić sabotażu. Nie mogłem w ogóle kupić sabotażu w tym.
Najgorsze jest to, że mi voice chat nie działa.
Czekajcie, ej, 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 ej.
Łatwo ci mówić, kurde, no wsiadać, kurde, bo
Nie no, Vexi, to było tak, że Na mnie nie odzywałeś się, no ale to wiadomo, nie
No wsiadajcie!
No bo voice chat mi nie działał.
działał ci tak mikro. Wiem, że ci nie działa, ale zacząłeś we mnie machać, to pomyślałem, dobra, króliki się skończą, będę wiedział kto to. A jak wywaliłeś broń jak debil, to zacząłem ci
<laughs> Ja pierdolę.
Nie ratuję cię, spadam stąd.
Odsuńcie się stąd, odsuńcie, czekaj.
Burek jest za gruby.
I Legjon podszedł i mnie zabił.
Burek, czemu ty się ruszyłeś? Burek! Burek, musisz stać w miejscu.
Dobra, uciekałem bez nich, szybko.
Jak podszedłem i cię zabiłem? Czekałeś, aż odejdę i otworzyłeś sobie skrzynkę.
Obok ciebie, żebyś pokazał, że jestem defektorem.
Przecież widziałem, jak tą skrzynkę otwierasz. Ja byłem defektorem.
No ale jest trzech!
No trudno, nie odezwałeś się. O, udało mi się wejść.
Nie gram w tą grę, kiedy voice chat nie działa.
Dziesiąty raz.
Ja pierdolę. Co wy robicie?
Ale to śmiesznie wyglądało, bo on tylko poczekał, aż zszedłem mu z pola widzenia i od razu zaczął tą skrzynkę otwierać. <laughs> Ja się wróciłem zobaczyć.
Twój model jest tak duży, że nie mogę obok ciebie przejść i dostępny.
Też tak samo klikałem i nie mogłem.
Jeszcze jedyne co znalazłem z broni to snajperka, którą nie da się strzelać.
No niestety. Tak jak w realu jest.
No, jest jak jest, no.
Sadkę.
Która jest tak chujowa jak 150, no nie da się.
Wzorowałem swoją postać na sobie samym, więc no.
Trochę smutne.
Musi być puszysta.
No, i
W ogóle EYBI podchodzi do naprawionego drugiego taska.
No bo
O, co tu jest potrzebne? I nagle sabotowany.
W sensie jakiś wykrzyknik mi przy tym wyskoczył, to stwierdziłem, a kliknę, no i
Siema. Dzięki za rajdarę, cześć.
Tylko myślałem, że ten wykrzyknik to ci pokazuje
Do widzenia.